Siemaneczko! Ja jestem szef. Zapraszam was na już 14 odcinek. Zagrajmy w Gothic. Tak więc zebraliśmy już wszystkie kamienie ogniskujące. Teraz trzeba zasuwać do nowego obozu. Tak. Więc tak. Zobaczmy, co my tu mamy. Tak. Nic nie widzieliście. Dobra.
Znalazłem kamień ognisty.
Na dobry. Musisz jeszcze. Ruszaj w drogę. Widzę, że...
Znalazłem kamień
Świetnie. To już drugi. Jesteśmy już znacznie. Nie ustawaj w...
Znalazłem kamień ogniskujący. Spotkałem tam Gorna, tego najemnika.
Niesamowite. Brakuje jeszcze. Oddałeś.
Znalazłem kamień ogniskujący.
Wspaniale. Nie wiem, jak będziemy ci się mogli odwdzięczyć. Pójdź teraz do Riordiana. On da ci... Porozmawiaj również z Kronosem.
O, ten to mi da trochę rudy.
Czy możecie teraz...
Mamy już wszystkie artefakty niezbędne, ale barierę utworzyło dwu... W całym kręgu wody nie ma dość mistrzów magii, by zapanować nad tak ogromną...
I co teraz zrobić?
Wiem, ile już zrobiłeś dla naszej społeczności, ale w interesie wszystkich mieszkańców kolonii muszę...
Jeszcze jedno.
Tak, musisz iść do starego obozu i...
Magów ognia? Myślisz, że zechcą przyłączyć? Przecież upadek bariery pozbawi ich uprzywilejów.
Właśnie dlatego to ty musisz podjąć się tego zadania. Przypomnij magom ognia stare czasy, kiedy wspólnie...
No dobrze, spróbuję, ale nic nie obiecuję. Obawiam się, że to zadanie jest...
Musisz chociaż tylko jeden?
Jeden
Nieważne. Weź tę magiczną runę. Dzięki. Mam nadzieję, że to przekona nasze...
Dobra.
Obyś wrócił.
I mamy czwarty rozdział. Tak. Nie wiem, dlaczego jest czwarty rozdział. Tu jest bagno. O, tu mam, dobra. Dobra. Idziemy do Rordiana, teraz idziemy. A Rordian jest tu.
Witaj.
Dawaj eliksiry!
Saturas powie...
A, chodź. Nasz przywódca opowiedział mi o cały nasz obóz. Ach, co ja. Przyjmij tę skromną
No. Wsio. Co nam tu dał? Eliksir szybkości. Napój potęgi. Łykniemy sobie. Dobra. Jeszcze do tamtego muszę iść i iść do starego... Nie! Fucking shit! Kurna! No nie, no co to miało być?
Dobra, jedziemy jeszcze raz. <laughs> Nic się nie stało. Nic się nie stało. Dobra.
Ale... Ty...
Dobra.
Obyś
To się nazywa krótko zwięźli na temat. Czaj, wezmę zapiszę od razu, bo...
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
No kurde, Rordian. Zaznacz się tu, no.
Witaj.
Dobra. Łykniemy ten napój potęgi. O! Trzeba, bo coś tu jeszcze mam, o. O, Max PZ. Masz coś jeszcze takiego?
Witaj.
Nie to! No, zobaczymy, czy ma coś jeszcze takiego.
Witaj.
Pokaż.
Ale wątpię, czy będzie miał. Eliksir magicznej energii, uzdrawiający. A to z postuwa wszystko. Nie, nie ma, dobra. A punkty teraz zostałem, bo się będę uczył kręgów magii. O. Bo teraz jestem magiem wody. Bo se wezmę maga wody, se kupię jeszcze szatę kurde no. Arcymistrza i... Gdzie teraz? A, do tego jeszcze muszę być. Do Kronosa jeszcze muszę iść. A, piętro niżej. Zaraz ja do wilka jeszcze skoczę. A on dwa poziomy? A, dwa mam.
Witaj. Satura
Jako mam na...
Dziękuję.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Trzeba, bo ktoś tu akrobatyki uczy. A akrobatyka mi się przyda. Szkodnik, tylko nie wiem, który to.
Uważać na to, co mówisz przy...
Bacz chyba uczy akrobatyki.
Mam już dość.
Przestań pić to piwsko!
Mnie to nie dotyczy.
Wszystko w...
Może.
Nie twój.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nie chciałbym być teraz w jego
Aha, dobra.
Wszystko w...
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
skórze.
To on powinien być piętro wyżej wtedy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
No, siedzi tam.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni.
Dobra, tu powinien być.
Niektórzy.
O, basta.
Wiesz co?
Jeśli myślisz, nigdy się nie nauczą, że to się skończyło już dawno temu.
Po kilku lekcjach pokażę ci, w jaki akrobatyk.
Sprawy załatwiało się inaczej. Masz rację, to się chyba nigdy nie skończy.
Akrobatyka, czekaj, akrobatyka. Dobra, no to już mam, to już nie potrzebuję. Dobra.
Tak długo jak mnie... Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Wow, wow, wow,
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Dość tej paplaniny.
W tej historii musi być...
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
wow, wow, wow. Dobra.
Nie chciałbym być.
Są dwa.
Kiedyś wiodł. Byłem całe życie, ale szlachta. Byłem zbyt pewny siebie. Posądzono mnie o jej zamordowanie od szubienic, ale pewnego dnia zemszcz.
Dobra, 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 spoko. Są dwa poziomy akrobatyki? A, zresztą. Dobra, lecimy do starego obozu. Tepać się nie będę, bo to jest czysta śmierć. A mam miejsca jeszcze na jeden odcinek, więc... O, coś takiego właśnie.
Jeśli myślisz, że... Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Dobra, idziemy, kurde, normalnie. A czekaj, czekaj, czekaj. Po co wolno, jak można szybko. <laughs> Dobra, więc tak, idziemy teraz.
Może?
Gdzie teraz musimy iść? Teraz musimy iść do starego obozu przed północną bramę trzeba iść. Wow. Dobra, lecimy na Szczecin. Nie ma czasu. Dobra. Tak, tak. Gdzie? Dobrze poleciałem? A, dobrze.
I ten teraz będzie tu. Ten skorpion.
Nie bój się, człowieku.
Może...
Jeśli masz dość.
Kusza.
Umowa stoi.
Dobra, bierzmy. Złap kuszę, przez kilka po jakimś wycelu.
Chciał...
To cię będzie kosztowało.
20 punktów. Nie mam tyle. Ale jeszcze nie mam tyle.
Zaczyn...
Nie mogę ci...
Wszystko.
Ukrywam się, ale zabrałem kilka niezłych.
O to dawaj.
Pokaż.
No ładnie. Amulet siły. Tak, to biorę. Kusza, ciężka kusza, miecz strażnika. Miecz nadzorcy. Czekaj, bo on chyba jest gorszy od tego, nie? Czekaj. Ile on ma? 85.
Schowaj broń. Schowaj broń.
Spoko. Nie bulwersuj się.
Masz szczęście. Chętnie bym ci pokazał, gdzie raki.
Dobra, idziemy. Kuszą się nauczyłem. Jeszcze muszę poziom trochę, poziomu trochę muszę powbijać jeszcze, ale to już poza odcinkiem sobie wbiję. O, muszę zrobić ten. Kręgi magii i manę muszę zrobić. Tylko kręgi magii mnie tyle wyniosą, że szkoda czasu.
Witaj. Oni nie żyją. Wszyscy zginęli. Nie mogłem im pomóc. Byłem za daleko. Ja...
Uspokój się, Miltenie. Co się stało?
Wymordowali magów ognia. Wszystkich, oprócz mnie. Ale nawet ja otarłem się o śmierć.
Lepiej opowiedz mi wszystko po kolei. Od samego
Już dobrze, uspokój się. Wszystko zaczęło się od zawalenia starej kopalni?
zawalenia
Tak, to działo się tak szybko. Strażnicy zablokowali wejście do kopalni.
Spotkałem go w ruinach klasztoru nad morzem.
Naprawdę?
Bawiliśmy się w poszukiwaniu.
Zapewne nie omieszka mi o tym opowiedzieć podczas naszego...
Lester i ja rozejrzeliśmy się.
Tak, słyszałem. Wygląda na...
Gdzie wasza czwórka zwykła się...
Ach, tu i tam. Spotykamy się...
Jak do tego
Nie mam pojęcia. Kilku kopaczy stojących przy wejściu mówiło coś o potężnym wstrząsie i wielkiej chmurze pyłu.
Byłeś tam, kiedy to się stało?
Tak, stąd wiem o zawaleniu.
Mówiłeś coś o magach.
Wiem tylko, że wszyscy zostali zabici przez magnatów tuż po zawaleniu się. Kiedy wróciłem z naszej wyprawy pod kamienny krąg, strażnicy przy bramie rzucili się na mnie bez ostrzeżenia. Krzyczeli zdrajca i spiskowiec. Ledwie uszedłem z...
Dlaczego magnaci mieliby wymordować...
Wiem, ale nie miałem czasu, żeby zapytać strażników. Może Diego będzie wiedział więcej.
Powinieneś się ukryć.
Nie, Diego kazał mi pilnować drugiego wejścia do obozu. Mamy ostrzegać. Proszę, porozmawiaj z Diego.
Gdzie
Ukrywa się po drugiej stronie obozu. Musisz z nim
Dobra, więc idę.
Do zobaczenia!
Idziemy jeszcze do Diego. I już wiem, co będę robił w kolejnym odcinku. Będziemy bezcześcić ten stary obóz, o. Będziemy mordować ludzi, będziemy palić, zabijać, mordować. Zaraz paru ściągnę tutaj. Tych dwóch mogę ściągnąć. Ty, oni tu stoją? Ło, nawet. A nie, myślałem, że nawet więcej niż dwóch to jest. Dobra, nie ma czasu, kurde. Wszystkich wbiję, wszystkich kopaczy porozwalam i... Dobra, czekaj, muszę zapisać, bo... Dobra, idziemy dalej. Tak więc... Tak, przyłączymy się do magów wody, znaczy się... Dobra, tu mamy Diego, zaraz tamtych rozwalimy strażników i...
Hej, cii,
Cześć, Diego. Rozmawiałem już z...
Dobrze, zatem wiesz już, co się stało. A słyszałeś o planowanym ataku na...
Jak mogło dojść?
Jeden z kopaczy, któremu udało się uratować, powiedział, że kopiąc na najniższym poziomie, kiedy woda wdarła się do szybów, popękały podpory, tylko garstce ludzi.
Co się stało z
To długa historia.
Opowiada.
No dobra. Na szczęście byłem właśnie w siedzibie magnatów, kiedy dotarły... Kiedy Gomez dowiedział się o wypadku, oszalał z wściekłości. Wcale mu się nie dziwię. Jego autorytet mógł...
Jasne. Kto kontroluje rudę, kontroluje...
No właśnie. Przecież bez... Jeśli Gomez nie znajdzie szybko nowego...
I dlatego postanowił najechać.
Cóż, obiektywnie rzecz biorąc, to 2 godziny temu dwa tuziny strażników wyruszyły...
To szaleństwo. Muszę...
W takim razie lepiej się pośpiesz. Strażnicy są...
Ale przecież nie przedrą się tak łatwo przez obronne fortyfikacje
Wcale nie muszą się przez nie przedzierać. Kilka miesięcy temu znaleźliśmy ścieżkę, która prowadzi przez góry wprost...
Widziałem strażników pilnujących.
Trzymaj się z dala od nich. Zaatakują każdego. Obawiają się odwetu za napad.
Ale co z...
Corristo i jego towarzysze byli jedynymi ludźmi w obozie. Zabronili przeprowadzenia ataku i
Zabronili Gomezowi przeprowadzenia ataku na...
No właśnie. Corristo i jego ludzie byli zbyt zadufani w sobie. Gomez
No to kaszana.
I co teraz zamierzacie zrobić?
Zostaniemy tu jeszcze przez jakiś czas. Ale mógłbyś coś dla...
Nie ma sprawy.
Znajdź Lestera i Gorna. Muszą się dowiedzieć o tym, co... Powiedz im, że spotkamy się we czwórkę tam, gdzie zwykle.
Jeśli znajdę...
Dzięki, przyjacielu.
Może...
Tak.
Nie możesz mnie niczego nauczyć.
Wróć.
Trzymaj się.
Dobra, to by było wszystko w tym odcinku. Lajkujcie, dodajcie do ulubionych, komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami już żegnam, pozdrawiam was wszystkich, cześć.